Elo, elo, z tej strony Dozo i dzisiejszy odcinek to być może początek serii, gdzie analizować będę zestawy uzbrojenia innych, najczęściej lepszych graczy Warzone i zaczynamy od Lecha. Sprawdzimy, jakie bronie wybrał, jakie dodatki zastosował, a jeśli nie podał przyczyny dlaczego takie, a nie inne, to spróbuję je znaleźć i zaproponować alternatywy, jeśli mają sens. Na wstępie przypominam o łapie w górze oraz subskrypcji i nie przedłużając bardziej, zaczynajmy. Wiem, że komentarze pewnego typu niestety są nieuniknione, więc na wstępie zaznaczę, że nie są to żadne ataki personalne na osoby, które będą pojawiać się w tej serii. Każdy może grać czym chce i nikomu pistoletu do głowy nie przykładam. Film ten to analiza dodatków i statystyk, jakie się z nimi wiążą, oraz merytoryczne starcie i być może zachęta do rewanżu. Uznałem jednocześnie, że z racji, że meta jest bardzo otwarta i można grać większością broni aktualnie znajdujących się w Warzone z całkiem niezłym powodzeniem, to tak samo jak na początkach Warzone, gdzie gracze byli jak ślepe dzieci we mgle ze swoimi zestawami, jest to bardzo dobry czas do odkrycia wielu ciekawych zestawów. A więc przyjrzyjmy się Lechowi i jego ostatniemu filmowi, gdzie na końcu poleca Kara i Rama siedem. Niemalże łezka się wokół kręci, bo już ponad rok temu polecał dokładnie ten sam zestaw, choć z trochę innymi dodatkami. Jak wyglądał jego zestaw wtedy? No, jeśli chodzi o Kara, to Lech zrezygnował już zresztą dawno temu z atutu skupienie i moim zdaniem bardzo dobrze, wszak działanie tego atutu jest nieznaczne. Oraz zaczął używać lasera taktycznego, który zmniejsza czas celowania bardziej zarówno od kolby, jak i chropowatej owijki, dokładnie o trzydzieści osiem milisekund, podczas gdy kolba robi to o dwadzieścia pięć, a owijka o czternaście. No i oczywiście trzeba zaznaczyć, że owijka zmniejsza również o czterdzieści jeden milisekund czas przejścia ze sprintu do strzału. Z racji więc, że Lechowi bardzo zależy na atucie sprawne dłonie, laser taktyczny jest tak naprawdę jedynym słusznym wyborem. Polemizowałbym, czy sprawne dłonie są ważniejsze od właśnie na przykład kolby na szybkość celowania, ale różnica i tak pozostaje niewielka, więc wybierajcie podług własnych preferencji. O pozostałych dodatkach tak naprawdę ciężko cokolwiek powiedzieć, bo jeśli gramy karem jako snajperką, to musimy go zaopatrzyć w celownik snajperski, najdłuższą lufę i tłumik monolityczny dla jak największej prędkości pocisku. Ram siedem z kolei przeszedł długą drogę, mianowicie w filmie sprzed roku Lech proponował między innymi rama na daleko z chwytem Ranger. Dzisiaj zamiast tego chwytu bardziej opłaca się wziąć szturmowy chwyt przedni, aby zachować mobilność broni. Lufa Ranger na dystanse około stu metrów będzie istotna nie tylko pod względem prędkości pocisku, ale również kontroli odrzutu. Celownik to sprawa mocno preferencyjna, amunicja jest wręcz obowiązkowa, a tłumik z wiadomych względów. Drugi zestaw Lecha sprzed roku był ramem hybrydowym, choć wkradła się tutaj lufa Ranger. Lech jednak później ją zamienił, bardzo słusznie zresztą, na lufę Forge Tac Eclipse, która daje tylko dziesięć procent mniej zasięgu, co efektywnie przekłada się tak naprawdę na zasięg krótszy o zaledwie dwa metry, a jednocześnie nie spowalnia broni tak znacząco jak ta dłuższa lufa. Mamy nie tylko czas celowania krótszy o około trzydzieści milisekund, ale też większą mobilność, a przy starciach z karabinami z Cold War, które mimo nerfów dalej mocno akcentują statystykę właśnie mobilności, jest to niezwykle istotne.
Co więcej, jeśli bardzo zależy Wam na tłumieniu broni, dobrą opcją jest zrezygnowanie z lufy Eclipse i wzięcie tłumika monolitycznego. Oprócz nieocenionego atutu, jakim jest niepokazywanie się na radarze przeciwników podczas strzelania, dodatkowo zyskujemy również prędkość pocisku, tracąc mniej szybkości celowania w porównaniu do lufy. Co prawda nie będzie to zasięg trzydziestu sześciu metrów, tak jak jest to z lufą Eclipse właśnie, ale trzydziestu jeden metrów. Niemniej prędkość pocisku będzie w zupełności wystarczająca na te dystanse. Ja osobiście rezygnuję nawet ze szturmowego chwytu przedniego i wolę wybrać kolejny dodatek na szybkość celowania lub prędkość ruchu. Odrzut rama nie jest wcale taki trudny do opanowania i po paru chwilach praktyki jesteśmy w stanie bardzo skutecznie zabijać wrogów na dystanse około pięćdziesiąt metrów bez żadnych dodatków na kontrolę odrzutu. Jeśli gracie na solo lub duo, magazynki również można śmiało zamienić na inny dodatek, jednocześnie pozostawiając sobie szturmowy chwyt przedni lub inwestując w kolbę na szybkość ruchu lub szybkość celowania. Jeśli chcecie zobaczyć zestawy, które ja proponuję między innymi właśnie na Rama, zajrzyjcie na mój film o mecie na karabinach hybrydowych, link znajdziecie w opisie. Następnym karabinem, który Leh ostatnio polecał, jest A S Val. To, co mówił o nim w filmie, jest bardzo istotne. Val jest najlepszą bronią hybrydową na solo i duo, z kolei na trójki i czwórki czuć już bardzo jego mało pojemne magazynki. Leh proponuje tu zestaw z kolbą Strelok, ja natomiast uważam, że dużo lepszym wyborem, jeśli chcecie kontrolować odrzut za pomocą dodatków na Valu, będzie szturmowy chwyt przedni. Ja, jak to ja, przeprowadziłem testy i porównałem standardowego Vala ze szturmowym chwytem przednim i z kolbą Strelok. I jak się okazuje, kolba Strelok nie modyfikuje odrzutu? Zdziwiłem się dość mocno, więc test wykonałem ponownie. I jak się okazuje, Strelok, w sumie bardzo podobnie jak szturmowy chwyt przedni, bardzo nieznacznie kontrolują odrzut wertykalny, jeśli w ogóle. Szturmowy jednak robi więcej w trudniejszym do opanowania aspekcie horyzontalnym, a ponadto nie zmniejsza wcale czasu celowania i w takim stopniu jak kolba Strelok mobilności. Uważam jednak, zgodnie z polecanym już wcześniej moim filmem, że najlepszym wyjściem z sytuacji będzie wybranie po prostu innego dodatku. Odrzut na walu nie jest wcale trudny do opanowania, a z racji, że broń nie jest pistoletem maszynowym, to odstępuje tym broniom w segmencie mobilności, dlatego lepszą decyzją będzie poprawa właśnie tego aspektu poprzez laser taktyczny, chropowatą owijkę czy też kolbę Stowl Skelet. Jeśli chodzi o lufę O S A, to nie da się ukryć, że jest ona bardzo istotnym dodatkiem. Testowałem Vala bez żadnej z luf, ale już wtedy było czuć, że jednak na te dystanse nawet około trzydziestu metrów traci bardzo mocno prędkość pocisków i ciężej trafić przeciwnika, więc O S A jest jak najbardziej potrzebna do stworzenia idealnej broni hybrydowej na solo i duo. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o serii analizy uzbrojenia innych graczy oraz czyje następne zestawy chcielibyście zobaczyć, jak rozkładam na czynniki pierwsze. Zachęcam przy okazji do zostawienia łapki w górę oraz suba. Nie zapomnijcie również odwiedzić Discorda, Facebooka oraz Instagrama. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie. W tym miejscu chciałbym również zachęcić do wsparcia kanału. Dołączenie do dozowniczej loży to koszt nawet tylko dwóch złotych, a wspomożecie mnie bardziej niż oglądając jakąkolwiek ilość reklam na moich filmach.
No a ponadto otrzymujecie specjalne bonusy dostępne tylko dla wspierających. Dziękuję w tym miejscu wszystkim tym, którzy na wsparcie się już zdecydowali oraz dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się i dozo.